Kupujesz nowy telewizor? Nie ulegnij tym mitom.
Szczegółowe testy telewizorów znajdziesz na h d t v polska kropka com.
jeden. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć cali to dla mnie za dużo. Po co mi taki ekran?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
To chyba najczęstsza pułapka, w jaką wpadamy przy zakupie. W naszej opinii nie istnieje coś takiego jak za duży telewizor. No chyba że po prostu nie mamy na niego miejsca. By w pełni cieszyć się rozdzielczością cztery K i widzieć wszystkie detale, musimy siedzieć bardzo blisko ekranu. Dobrze obrazuje to nasz kalkulator odległości, który znajdziesz na h d t v polska kropka com. Oczywiście nikt aż tak blisko nie siada, ale warto zapoznać się z teorią i pamiętać, jeśli mamy miejsce na sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt pięć cali, wykorzystajmy je, szczególnie że duże przekątne kosztują coraz mniej. dwa. Dobry telewizor do wszystkiego musi być drogi. Błąd. Niezależnie od tego, czy oglądamy filmy i seriale, sport, czy gramy w gry, dziś większość telewizorów w średnim segmencie cenowym ma już Dolby Vision, dobrą jasność w H D R, matrycę sto dwadzieścia herców i porty H D M I dwa jeden. Są oczywiście modele lepsze lub gorsze do konkretnych zastosowań, ale za około trzy do trzy i pół tysiąca złotych kupimy dobrej klasy uniwersalny model pięćdziesiąt pięć lub nawet sześćdziesiąt pięć cali. trzy. Nie wezmę O L E D-a, bo się wypali. Ta kwestia znów wróciła, kiedy ostatnio porównywaliśmy dla Was ekrany O L E D z tymi wykorzystującymi podświetlenie mini L E D. Powiem to głośno i wyraźnie. Wypalanie organicznych diod L E D to zjawisko marginalne. Owszem, problem taki istniał jeszcze w przypadku naprawdę starych już modeli sprzed sześciu ośmiu lat, ale z roku na rok producenci dodawali kolejne technologie zapobiegające wypalaniu. Dziś w telewizorach O L E D to już praktycznie nie występuje, co potwierdzają badania. Wystarczy ich poszukać. A jakie Ty znasz mity o telewizorach? Podziel się z nami w komentarzu.